Siemano, siemano, witam wszystkich na streamku, moi drodzy. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. Nie, nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! To się zraniłem, co to? Co to był za donate, jak mnie człowieku się skorbiłem, halo? Ile? Dobra widzowie, kończę live'a, dziękuję, dniówka zrobiona, siema. Lecimy, lecimy dzisiaj wbijać rankedy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, proszę państwa. trzydzieści pięć na Clancy siadła, siadła trzydzieści pięć, widzowie, wleciał dzisiaj odcinek. Odcinek, człowieku, nagrywany dzisiaj o drugiej. No, Olo Pomidoro co montował o trzeciej. Widzowie, on sam chciał wbić, on sam chciał wbić i montować, serio. Ja myślałem, że to wrzucę we wtorek, on mówi, ty jak chcesz, to ja to zdążę zmontować na dziewiątą. Mówię, aha, no to spoko. Przestań niszczyć sobie psychę. Nie, nie, ja jestem uzależniony od niszczenia sobie psychy. Dotknij trawy, człowieku, nie ma szans. Dotknę trawy w środę, w środę nie będzie live'a, widzowie. Cel jest taki, żeby kończyć live'a dopiero jak bije legendę, bo do legendy jest boost, więc do legendy dzisiaj mam nadzieję, że będziemy grali, no chyba że mi siądzie psycha przed, ale myślę, że powinienem dać radę.
Antek i Oliwiera. jeden złoty. Siema Pandzia, pozdrowisz Antka i Oliwiera. Głowa pandy, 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 posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej.
Pozdrawiam. Nie, no nie, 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 zostawcie mnie. Zaraz znowu jakaś karetka będzie, człowieku. Yo! What a sigma. What? Co jest? Ta postać jest chora. Kocham. Yo, pieniądze! Halo! Co tu się dzieje? Ile?
Elo, pozdrowisz.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję bardzo za dwie dychy. Let's go, let's go, let's go, trzy fragi. Let's go, człowieku, Clancy. Clancy to jest wariat. Dobra, jest star dropik. Widzowie, brawa na czacie, lecimy dalej. I lecimy z rankedowym star dropem, moi drodzy, oby coś wypadło. Proszę skinka rankedowego, dawaj. No nie, no czemu? Patrzcie, ile ja już mam błyskotek, widzowie. Co ja mam z nimi robić? Ja mam szesnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć błyskotek. Człowieku, co ja mam z nimi niby robić? Obłędne. Pień... Nie, co tu się dzieje? Proszę państwa, co tutaj się dzieje?
Spocona podkreślenie gry.
Ile?
A jeszcze trochę.
Co ty robisz, wariacie, ty, bo live przedłużany zaraz odpali. dziewiętnaście tysięcy złotych na celu, widzowie. tysiąc złotych. tysiąc złotych i live przedłużany. Nie, dobra, myślę, że osiem bitem podołam. No, osiem bitem. Pralką powinienem dać radę, jestem dobrym osiem bitem. Jaka nuta! Człowieku, co to jest? What the fuck? Co to za nuta jest? Dobra, nara. Dawaj, idź tym Frankiem, proszę. Idź tym Frankiem tam prosto. Człowieku, biegnij. No nie, nie, tylko nie te donaty.
Posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej.
No co on robi? <laughs> Nie, on jest specjalny. Ła, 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 ła. Zostaw mnie, człowieku, z tymi donatami. On nic nie robi tym Frankiem, on nic, on nic nie robi, on jest, człowieku, useless. On jedynie co powinien robić, to stać przed safe'em, żeby on dostawał damage, a nie safe. Dobrze, dobrze i wiedź tam z hyperem, proszę cię. Koleżanko moja najdroższa. Koletka. No czemu wy giniecie od Mandy idąc prosto? No oni są upośledzeni? No oni muszą być upośledzeni, bo tu nie ma innego wytłumaczenia. Proszę, wiedź. No debil zmarnowała hypera! Nie, oni są specjalni wszyscy razem wzięci. Dobra, wygraliśmy to fa... Przegraliśmy to. Co za debile, co za debile! Jak można przegrać, człowieku, to? Jak ja mogę mieć koletkę, która nie potrafi z hyperem wlecieć i Franka, który jest upośledzony, bo wziął Franka na tą mapę? Przecież to trzeba mieć I Q na minusie, człowieku. Nawet kibice Barcelony nie mają tak ujemnego I Q jak ten Frank.
jeden złoty. Dzisiaj sobie byłem w manufakturze.
Dostaje depresji grając z debilami. No co to jest za idiota na tym jakimś mistrzaczku? Misraczek, człowieku, zacznij grać. Nie, ja go zgłaszam do Daniego, przysięgam. To jest mistrz debili? No mało powiedziane, to jest mistrz, człowieku, idiotów, debili, wszystkich razem wziętych.
Kacyk. jeden złoty. Posąg z Wyspy Wielkanoc Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg Wielkanocnej, posąg z Wyspy Wielkanocnej, posąg z Wyspy, posąg.
Brawo, Kolet coś robi, oni zadałem damage, nie wierzę. Szkoda, że tamtego nie wygraliśmy. To powinien być free match. Nie, ja cię banuję, człowieku. Nie ma takich donate'ów. Nara. Pozdrawiam bardzo serdecznie. W jakim opi... Co tu się dzieje?
Spocona podkreślenie gra. Helikopter bojowy.
Helikopter bojowy to ja się zaraz zamienię, jak ty mi wyślesz tyle pieniędzy. Co tu się dzieje, ty? Halo? Chłop wysłał sto dziesięć... Nie wysyłaj tyle, bo będzie live przedłużany.
dwa złote dwa grosze. Siema Panda, jestem na każdym twoim.
Nie, nie, widzowie. Pogodziłeś się z Torim? No tak, no przecież już było wszystko tego. Już Tori gadał milion razy, ja gadałem milion razy. Ci nie ma co godzić, tylko ja wyraziłem swoją opinię, on to inaczej odebrał, no i tyle. Aha. Nie, czemu na mnie skacze Edgar, człowieku? Co to ma być? Czy sto czterdzieści tysięcy złotych to odpowiednia oferta za pana piwnicę? sto czterdzieści tysięcy złotych? Nie, no ja nie sprzedaję widzów, więc yy, odrzucam ofertę. Odrzucam, odrzucam ofertę. No patrz, jak mi laguje, człowieku, krzywe rakiety lecą. Co to ma być w ogóle? No laguje mi grę zasraną! No emotki się powiększają! Nie no, człowieku. No sram na to gówno! Co to ma być w ogóle? Jak ja mam grać? No człowieku, random rakiety strzelam. No zaraz jeszcze przegramy jakimś cudem. No co to jest? Nawet nie widzę, w kogo strzelam. Wygraliśmy, człowieku, nawet nie widziałem meczu. Aha, ja mam zaraz, człowieku, mityka, no nieźle. Dobra, restartuję tą grę, bo dostanę depresji. Leci pięć ziko, dzięki bardzo, spocona gra.
Spocona podkreślenie gra.
Człowieku, nie, widzowie, serduszka na czacie, patrzcie, ile on wysłał.
pięć złotych. Tu leci pięć złotych.
Dzięki niemu będzie niedługo live przedłużany. Zobaczcie, brakuje nam tylko dziewięćset czterdzieści złotych.
dziewięćset czterdzieści złotych i będzie live przedłużany, więc im więcej takich donate'ów, tym szybciej będzie live przedłużany. Tego serduszka na czacie dla wariata. Dobra, mityk widzowie, jeszcze mityk dwa, mityk trzy, legenda i koniec live'a, łatwo. Tak to się robi, proszę państwa. Let's go, legendarny star drop. Let's go! Królik. Królik Penny. Skinek, dobra, fajnie. Zawsze spoko, jak skinek wpada na konto. Wybuchowy kanion, no i to mi się podoba, hejściki sypie. Witam, z naszych źródeł wynika, że zalega pan z opłatą prądu za piwnicę. Prosimy zapłacić jak, jak tam żarówek nie ma. <laughs> Nie, no co za debil. Człowieku, zalegam z opłatą za prąd, jak tam żarówek nie ma. Ty to jesteś geniusz, wariacie, ci powiem. No ty kruku pośledzony, możesz bokiem iść, geniuszu. No jaki to jest idiota, no marnuje hypera. No mogłeś mi dać tego krucha, downie. Co to jest za idiota, no? No debil, no. Hypercharge'a tak zmarnować, jak jakiś, nie wiem, akustyk ostatni. No i przegraliśmy przez idiotę. Brawo, brawo, kruk, brawo. Idź do domu, człowieku, nie wiem, pozmywaj naczynia czy coś zrób. Dobry kruk, dobry kruk, dobry kruk, widzowie, dobry kruk, widzę. Dobry kruk normalnie, powiem wam, klasa światowa, idioto. Klasa światowa, klasa światowa, masz, graj. Już nagrałeś się, super jesteś, super jesteś, no. Graj, graj, kruk, graj, graj, no, fajnie ci się gra, no, dobrze, dobrze grasz. Dobrze grasz, kruk, no, super jesteś. Idiota, jest upośledzony. Nie, nie, ginę. Dawaj go. Masz tam takiego loa na nich. Unlucky, bo ja poleciałem na Meg, a mogłem na Berego. Dobra, będzie jeden jeden w rundach. Znaczy, no. No, w rundach, nieważne. Ten co robi tym Larrym. Człowieku, co on robi? Co on robi? Co on robi? On by to jeszcze ugrał. Mało braku, żeby to ugrał. Mało braku, żeby to ugrał. Co tu się stało? Dobra, mam dwa gadżety.
A eee.
Nie? Dobra. Nie! No czemu go przejąłeś? Ja chciałem uciec, idąc do tej strefy. Uważaj. No dobra, przegraliśmy. jeden jeden w rundach. Unlucky, unlucky. Niepotrzebnie ty go przejmowałeś, wariacie. Po co go przejmowałeś? No nie! No nie! Czemu? Czemu no? Minus dwadzieścia pięć, ale unlucky fest, no.
Martynka. Jeden złoty.
Walone gówno. No i zepsułeś? No ale co ja mam zrobić na nich? Wiesz, że Łania uciekła z piwnicy? Nie ucieka, nie ucieka, on jest zawiązany. On jest zawiązany do Franka, a Frank cały czas siedzi albo śpi. Nie ma szans, że się od niego uwolni. Ewe, ewe, tu, turu. Ile dostanę plusa? Mityk dwa, człowieku, lecimy. sto siedemdziesiąt dwa punkty. Lecimy dalej. Lecimy dalej, proszę państwa, rankingowy start. Yes! Let's go! Let's go! Miotacz muszli Gale, wariacie! Miota muszlami, chłopie, normalnie idzie do kibla, miota muszlą.
Czyści ją i Sigma. Nie, no to mi się podoba. Miotacz muszli mi wyleciał. Let's go, widzowie, let's go. Essa, essa. Beka, beka. Gdzie jest miotacz muszli, ty? Wybieram go. O, tu jest miotacz muszli. Mam handlarza i mam miotacza muszli. No to se damy, żeby mi wybierało randomowo. O. Miotacz muszli, wariacie. Patrz, co się dzieje. Let's go, ale dziad. Weni, człowieku, co ty ubrałeś na tą głowę? Weni, człowieku, cosplay robi miotacza muszli. Zagrać jeden w jeden, trzeba podać kod do drużyny. No tak. No nie wiem, ja zrobię tak. Dobra, wpiszę randomowe litery. O, dołączyłem do ciebie. No, chyba nie. Chyba musisz mi podać kod do drużyny, wiesz? Koleżanko moja. O, dobra. Nie, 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 nie widzieliście tego, nie widzieliście tego, nie widzieliście tego. Nie widzieliście tego. Nie, to to w ogóle jest, co to za magik. Eee, Slajdek, najlepszy main Griffa w Polsce. No, jeszcze jakbym mainował Griffa, to może. Damian chce z tobą odcinek, ale ja nagrywałem wczoraj odcinek z Damianem. Wczoraj po live żeśmy nagrywali. Zanim był tak, mój live, potem nagrywaliśmy odcinek z Damianem, a potem żeśmy... Potem żeśmy grali z Boltadikiem na live i wbijali trzydziestą piątą rangę na Clancy i wleciał z tego dzisiaj odcinek. O drugiej w nocy, człowieku, żeśmy to dobili.
Callback. dwa złote. Ty masz te dwa złote i się nie dało w jednym donejcie, bo pięć złotych sace, a pięć blik, tu masz kod X sześć D L N C S J, gramy na Piper.
Oni to zbiją. Oni to zbili. Oni to zbili, człowieku, krukiem zasranym, który wlazł we mnie i go nie porobiłem. No. A, albym go, albym mu, człowieku, złapał i mu kark wykręcił, przysięgam, nie? Nienawidzę, jak nie mogę kogoś porobić, bo ma za daleki zasięg ode mnie. Stałem tragedii życiowej, człowiek. Dobra, powinno być git, widzowie. Jaki poziom depresji? Za duży. Piękne staty miałeś, dzięki. <clears throat> Czy masz depresję? Bo gram z idiotami. No, jestem ciekaw, jak ten Frank przeżyje tu, na tej mapie. Bo wziął Franka w momencie, jak pierwszy ich pik był Colette, a Colette kontruje Franka. Nie wiem, gdzie tu jest sens. Nie no, nie mów, że on nie wejdzie. Debil, debil, po co mi podaje, jak mógł wchodzić? Pośledzony ten typ. Nie! Już się przemieniałem. Let's go, let's go. Dziecko Meg, dziecko Meg, normalnie dziecko Meg dzisiaj. Ale mało osób. No stary, tysiąc ludzi, to jest tak mało ci powiem. Tragedia, nie? Kończę się. Ajajaj. Niedobrze. No śmiecia dobi. Dawaj, traf to, traf to, proszę cię.
Let's go! Siadło. Dobra, ile nam jeszcze brakuje? O kurde, ale plusa dało. O, oj, oj, oj! Co tu się stało? Na kogo ja grałem, że dostałem takiego plusa? Aha. Aha, bo grałem z typem, co miał diamanta trzy. Dobra, dobrze, dobrze, jeden mecz. Laścik! Laścik, proszę państwa, back in the game! Back in the game! Proszę hejsta, daj hejsta jeszcze, to by było super. Dobra, nie ma go. Leży jeden z K B D. No nie mają zasięgu na nas, musimy to wygrać. Nie! Nie! Przeze mnie przegraliśmy! Przeze mnie przegraliśmy! No nie wchodźcie w jego ulty, no proszę. No co to za debile, no. Człowieku, on jeszcze porobi, porobił jakimś cudem tego wariata. No debil, debil z tego Byrona! No ile razy można zginąć w ciągu jednej rundy? No jak możesz zrobić dwa siedem i dwa sześć? No co to za debile? Czy to był free match? Jak można zginąć tyle razy w ciągu jednej rundy? No jak? Trzeba być odklejonym, człowieku. Nie wiem, odinstaluj tą grę, jak nie potrafisz grać. No jak można dwa siedem i dwa sześć zrobić? No bez przesady, no. Czy to był już free, free legenda to była. Free legenda. Gdyby nie jakiś debil z drugim debilem. Nie no, Rico z dziewiątym levelem, no proszę, no trzymajcie mnie, bo dostanę depresji zaraz. Co zrobiłeś w pierwszej rundzie? Zginąłem na samym końcu. Co to dało, jak całą kolejną rundę oni ginęli cały czas? Ja zginąłem w ciągu całej tych dwóch rund dwa razy, a oni siedem i sześć. Dzięki, dzięki, fajnie, fajnie, fajnie. Super. Super się bawimy. No nie, no oni wchodzą w bomby Dynamike'a, no trzymajcie mnie. Co to są za idioci? Bo no nawet ich nie wydefi. No ten strzela ulty w nic. Mogę, mega mocno. No podaj żeż. Brawo. Nie, no nie mogę. No proszę, no defcie coś, no debile, no możecie zagrać chociaż raz normalny mecz. Tanita to może nie ginąć w pięć sekund od zrespienia się na mapie. Byłoby miło. Dziękuję bardzo. Proszę, nie gincie, debile, nie gincie. Możecie nie ginąć w pięć sekund od zrespienia się na mapie. Będzie mi bardzo miło z tego powodu, jak nie zginę. No debil, on podaje do Bibi. Fajnie, fajnie. Fajnie, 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 że oni robią po dziesięć dwanaście. Oświeć tam. Nie, ja będę dzisiaj czarny. Ten ma drugie levele, no nie mogę. Nie mogę.
Kamilos. pięć złotych. Siema pan.
Proszę, trzymajcie mnie, trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. Jestem czarny od dzisiaj. Sram na rankedy, dziękuję bardzo, do widzenia, nara. Niech nastanie światłość.
Tak to się robi, proszę państwa. Legenda, widzowie. Legenda, legenda, proszę państwa. Legendary Star Drop. Star Drop, Legendary, Star Drop, Legendary. Uwaga, uwaga. Skin do Chestera. Brzydki jest ten leśny duch, ale spoko, zawsze coś. Trzy skiny wyleciały na dzisiejszym live'ie, fajnie. Dziękuję bardzo, moi drodzy, za streamka. Trzymajcie się i